Witam Państwa w kolejnym programie Na każdy temat. Jesteśmy dzisiaj w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Sieradzu. Jak jesteśmy w Ośrodku Sportu, to siłą rzeczy musieliśmy się spotkać z jego dyrektorem, panem Piotrem Iszczkiem. Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy może od tego, że oddaliście do użytku trzecią płytę boiska, która jest na samym końcu tego ośrodka, a była długo oczekiwana dla, przez młodzież, przez sportowców.
Tak, tak jak Pan wspomniał, zakończył się drugi etap modernizacji tejże płyty boiska. Jest to jedno z najstarszych, jeżeli nie najstarsze boisko piłkarskie w Sieradzu. Drugi etap został zakończony w zeszłym roku. Polegał on na ogrodzeniu tego boiska, na rekultywacji terenu, na doprowadzeniu wody, energii elektrycznej. Spowodowaliśmy, że ta płyta będzie również podlewana, czyli została doprowadzona woda, zostały założone tryskacze. I teraz w tym roku zamierzamy zakończyć modernizację tejże płyty boiska, czyli zamontować oświetlenie. Jest to ostatni etap, trzeci. Właśnie za pośrednictwem Urzędu Miasta w Sieradzu został złożony wniosek do Zarządu Województwa Łódzkiego o pozyskanie pieniędzy na ten cel. Jest to Infrastruktura Sportowa Plus, jest to taki ogólnopolski projekt i złożyliśmy ten wniosek. Myślę, że będzie pozytywnie rozpatrzony. Jeżeli, jeżeli tak się stanie, to w tym roku to boisko zyska wspaniałe oświetlenie i będzie mogło służyć nie tylko klubom, ale, ale, ale wszystkim mieszkańcom miasta Sieradza.
Myślę, że większość z Państwa wie, że ten obiekt jest wykorzystywany już przez, od wielu, wielu lat. Przeszedł swoiste przeobrażenia, te zdjęcia z lat osiemdziesiątych, jakbyśmy taką retrospekcję zrobili i nałożyli na to, co jest w dniu dzisiejszym, no to są zupełnie dwa inne jak gdyby światy. Ale żeby to zabezpieczyć, musieliście się również ze względów socjalnych, ze względu na to, że bardzo dużo sportowców gości w tym obiekcie, gości hotelowych, nie tylko, zmodernizować również instalacje wodno-kanalizacyjne. I wiem, że takie prace zostały również wykonane w tej chwili.
Tak, tak. Tu nie, nie wszyscy o tym wiedzą, ale, ale MOSiR do tej pory nie miał stałego podłączenia do bieżącej wody. Mieliśmy, mamy na dzień dzisiejszy studnię, mamy stację uzdatniania wody, także studnię głębinową, także z niej korzystamy i woda, która jest pozyskiwana w ten sposób, służy do celów bytowych na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu, jak również do podlewania i zabezpieczenia wodnego wszystkich obiektów sportowych. Natomiast teraz, w tym roku, w zasadzie pod koniec poprzedniego roku rozpoczęliśmy bardzo dużą inwestycję. Jest to przyłącze wodno-kanalizacyjne z rozprowadzeniem wody i, i, i tych kanalizacji na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Także chcemy się uniezależnić od, od tej studni głębinowej, która oczywiście pozostanie, będzie służyła w dalszym ciągu do zabezpieczania wody na obiektach sportowych, ale woda do celów bytowych będzie już wodą z wodociągów.
Tematem bardzo modnym w roku ubiegłym, szczególnie pod koniec roku, początku tego roku jest ciepło. No, o cieple mówią wszyscy, nie tylko mieszkańcy miasta, ale i mieszkańcy tego regionu. Cała Polska o tym mówi, po ile węgiel, po ile gaz. To jest bardzo istotne, bo wpływa na koszty funkcjonowania danych instytucji. No i po prostu nas. W dzisiejszych czasach trudno znaleźć dobre rozwiązanie, ale Państwo również zajęliście się kwestią modernizacji kotłowni i źródła ogrzewania, prawda?
Tak, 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 jak najbardziej. Pozyskaliśmy środki z Urzędu Miasta w Sieradzu, został wymieniony piec, piec, piec olejowy, to też nie wszyscy, nie wszyscy o tym wiedzą, poprzedni piec miał już prawie dwadzieścia lat. Ten piec, który, który nam zabezpiecza całe ciepło na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu, został wymieniony, została zmodernizowana kotłownia. Przy okazji zostały wyczyszczone zbiorniki, bo chciałem powiedzieć, że mamy tutaj ogrzewanie olejowe. Te zbiorniki zostały w tym roku wyczyszczone. Także ta inwestycja bardzo nas cieszy, dlatego że już widzimy, że z tego tytułu mamy konkretne oszczędności i w, myślimy, że ten piec posłuży nam przez wiele, wiele, wiele lat, nie tylko nam, ale, ale wszystkim osobom, które korzystają z tego obiektu.
W trosce o instalacje, o nieruchomości, które macie, yy, które chodzą w skład Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, yy, przeprowadziliście również prace konserwacyjno-remontowe, na przykład pomostów na przystani kajakowej, a warto o tym pamiętać, że kajakarze sieradzcy mają wspaniałe tradycje i świetne wyniki już od wielu, wielu lat. Również zadbaliście o to, co jest na samym dole budynku, mówię o fundamenty, gdzieniegdzie jednak te fundamenty trzeba było wzmacniać, prawda?
Tak, jak najbardziej. To są prace, te, które, te, które wykonujemy, to są prace, które są jakby niewidoczne dla, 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 dla mieszkańców, dla użytkowników poszczególnych obiektów, ale tak jak pan redaktor wspomniał, zabezpieczyliśmy fundamenty przystani kajakowej. Przyjechała specjalna firma, w, za, zabezpieczyła nam to, także myślę, że to też wystarczy na, na wiele, wiele lat. Mamy, mamy taki, taką, taką w zasadzie yy, taką, taką myśl, że chcemy, chcemy remontować pomosty, które, które służą sieradzkim kajakarzom. One już zostały w zeszłym roku lekko podratowane, ale myślimy o tym i, i żeby je po prostu wymienić, ewentualnie zmodernizować, unowocześnić i w związku z tym złożyliśmy również, będziemy składać w zasadzie wniosek do Urzędu Marszałkowskiego z takiego programu Infrastruktura Turystyczna Plus dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tam też są środki do, do pozyskania, także myślę, że, że ta przystań kajakowa, która jest naprawdę fajnym, fajnym obiektem i przykuwa, przykuwa uwagę, będzie wyposażona w nowoczesne pomosty.
Wszyscy myślą o oszczędnościach i wy w ramach tych oszczędności również zrealizowaliście kilka przedsięwzięć. Mówię tu o obejściu przy halach sportowych.
Tak, jak, jak najbardziej. No przede wszystkim w ramach, w ramach oszczędności cały obiekt został z, wyposażony w monitoring wizyjny i, i, i ten monitoring został właśnie w, w zeszłym roku zakładany, w tym roku został już zakończony. W monitoring wizyjny również został wyposażony ośrodek wypoczynkowy w Męce. Także tutaj w ramach, w ramach oszczędności robimy różne rzeczy, które jakby na co dzień są niedostrzegalne, ale, ale bez nich no, ośrodek nie byłby w stanie funkcjonować i, i rozwijać się w takim tempie, jak to się dzieje obecnie.
Jesteśmy na MOSiR-ze, w związku z tym, panie dyrektorze, wiem, że to jest inwestycja miasta, ale zapytam o to, bo przypomnę państwu, że w dwa tysiące dziesiątym roku doszło do zalania Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. System przeciwpowodziowy niestety nie wytrzymał naporu wody. No i wszyscy pamiętamy, jak to wyglądało, jak boiska, nie boiska w tym czasie były pod wodą. Dlatego zapytam o to, bo wiem, że sporo się dzieje w tej kwestii i wkrótce ruszą prace mające na celu zabezpieczenie całego ośrodka specjalnymi umocnieniami. Nie wiem, jak to nazwać, ale takie prace wkrótce powinny już ruszyć.
Tak, jak najbardziej. Te prace miały już ruszyć w zeszłym roku, natomiast ze względu na drastyczny wzrost cen należało projekt jeszcze raz skosztorysować, zmienić troszeczkę technologię wykonania tego zabezpieczenia przeciwpowodziowego i z tego, co mi jest wiadomo, to z technologii betonowo-metalowej Urząd Miasta przeprojektował projekt i, i teraz będziemy mieli takie zabezpieczenia winylowe, także jest to projekt dużo, dużo tańszy niż ten pierwotnie zakładany. Duże oszczędności, a potrzeba gigantyczna, dlatego że należy wspomnieć, że cały ośrodek, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu leży na terenach zalewowych i no nie jesteśmy w stanie przenieść tych wszystkich obiektów, które zostały tutaj na przestrzeni ostatnich kilkunastu czy kilkudziesięciu lat wykonane, zmodernizowane w inne miejsce, więc tutaj trzeba ten, to, ten teren, to miejsce zabezpieczyć i tym właśnie zajmuje się Urząd Miasta. To jest jakby kwestia złożenia wniosku, pozyskania środków finansowych i wykonania tych prac.
I to taka swoista jak gdyby opaska będzie, tak? Otaczająca cały ośrodek, wszystkie obiekty.
Tak, to będzie, to będzie, tak, to będzie taka, to będzie taka opaska, będzie zabezpieczała y, cały teren ośrodka, zarówno od strony Paradzionki, jak i od strony Żegliny, czy od strony rzeki Warty y, przed, przed, przed zalaniem.
Mhm.
Będzie to taka swoista opaska, będzie modernizacja ogrodzenia, będą, będą wały przeciwpowodziowe, także, także myślę, że, że, że ośrodek y, zyska na atrakcyjności na pewno.
Zawsze bardzo dobrze czuję się, panie dyrektorze, będąc tutaj, realizując różnego rodzaju materiały filmowe z zawodów o randze ogólnopolskiej czy też regionalnej, jak goście, którzy przyjeżdżają, mówię o sportowcach, trenerach, rodzicach, kibicach, którzy tak bardzo chwalą ten ośrodek, że jest wyjątkowo kameralny, że świetnie utrzymany, że bardzo dobre warunki do treningu, że jeszcze lepsze do startów.
No i tak powiem szczerze, że cieszy mnie to, że w Sieradzu jest taki fajny obiekt, ale na co dzień, szanowni państwo, trzeba włożyć bardzo dużo pracy i wysiłku w to, żeby ten obiekt tak wyglądał, począwszy od sztucznych nawierzchni i ich utrzymania, poprzez trawę na boiskach, a kończąc nawet na bieżni, bo bieżnia jest taka, jaka jest, ma tartanową nawierzchnię, jest świetnie przygotowana do osiągania dobrych wyników, ale tam też trzeba sporo zrobić, żeby wszyscy ci, którzy z tych obiektów korzystają, mogli się właśnie tak cieszyć.
Bardzo się cieszę, że Pan y, wspomniał właśnie o tym. Myślę, że przygotowanie obiektów sportowych dla osób, które korzystają z nich, wymaga wiele pracy i nakładów finansowych. To, to ludzie, którzy pracują na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu, odpowiadają za przygotowanie tych obiektów. Należy tu wspomnieć, że bez względu na to, czy jest to weekend, czy jest to sobota, niedziela, czy święto państwowe, to my pracujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę. I przygotowanie takiej, chociażby takiej nawierzchni lekkoatletycznej typu Mondo, która jest jedną z najszybszych nawierzchni w Polsce, wymaga dużo, du-, duże, dużego wysiłku fizycznego i dużych nakładów finansowych. I właśnie to ludzie pracujący na, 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 na MOSiR-ze znają się na tym, wiedzą, jak to robić i poświęcają tej pracy praktycznie całe swoje życie.
Trawnik to już jest w ogóle magia, żeby go utrzymać, to naprawdę trzeba być świetnym fachowcem, a te trawniki i boiska jako takie płyty boisk w Sieradzu też mają swoją dobrą tradycję. Wielokrotnie były wyróżniane za jakość tej murawy, ale ja jeszcze nawiążę do tej bieżni Mondo, bo wiem, że oprócz konserwacji jeszcze mycie, nie mycie, inne rzeczy wchodzą w rachubę.
Tak, jak najbardziej, żeby, ta, żeby, żeby przygotować tę nawierzchnię odpowiednio do sezonu, to należy ją przynajmniej raz w roku umyć. My to, my to od dwu, od dwóch, tak, my to od dwóch lat praktykujemy.
Też dużo pracy.
Teraz będziemy chcieli jeszcze, nie wiem, czy w tym roku, czy, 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 czy w przyszłym, yy, odświeżyć linie, które, które są na, na, na bieżni, więc to naprawdę wymaga yy, dużego wysiłku, ale wspomniał Pan tutaj wcześniej o, o, o murawie. Yy, murawa faktycznie jest fantastyczna. Yy, ja powiem, ja powiem tak, yy, jeździmy na szkolenia, uczymy się, słuchamy, podpatrujemy, rozmawiamy i próbujemy to przenosić później na nasz grunt. I kiedyś ktoś powiedział, że wizytówką samorządu jest właśnie płyta boiska i ja to tak traktuję. Ja to tak traktuję i, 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 i ta murawa na, naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie. Powiem, powiem, powiem tak, jeden, na, na jeden z meczy, który, który odbywał się na, naszej, na naszym boisku, przy, przyjechała Concordia Elbląg, która grała z Wartą Sieradz. Pierwsze, co, co zrobili zawodnicy i działacze i trenerzy, to zrobili zdjęcie tej murawy, bo nie wierzyli, że, że można, może ona tak wyglądać. To była późna, późna jesień, także, także myślę, że to jest najlepsza wizytówka.
Warto po prostu korzystać z dobrych wzorów, tak?
Tak, jak najbardziej.
Takich, jakie mamy tutaj u nas w Sieradzu.
Jak najbardziej.
No dobrze, porozmawiajmy może o przyszłości, bo wiem z naszych rozmów i nie tylko, że plany są, które jeszcze nie są jak gdyby spisane na papierze w formie planów czy projektów, ale macie ambicje, żeby doprowadzić do remontu hali sportowej, no i żeby wreszcie zadaszyć korty tenisowe, bo te korty przecież tu w Sieradzu też mają swoją historię i tradycję.
Tak, tak, jak najbardziej. To są nasze takie plany, które jeszcze, tak jak Pan wcześniej wspomniał, nie są nigdzie, nigdzie spisane, wpisane w żaden harmonogram, natomiast już na ten temat toczą się rozmowy. Myślimy tutaj o zadaszeniu kortów. Nie wiem, czy będzie to zadaszenie już kortów istniejących, czy, czy będzie to wolno stojąca hala tenisowa z, z nawierzchnią wielofunkcyjną. To będzie na, to też będzie duża inwestycja. Następną, następną rzeczą, którą, którą chcemy zorganizować, to przede wszystkim remont hali sportowej. Ta hala sportowa na ulicy Sportowej jeden na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu wymaga remontu. Wymaga remontu wszystko. Okna, dach, elewacja zewnętrzna, elewacja wewnętrzna, nawierzchnia. Także to są, to jest duża inwestycja. Zaplecze socjalne dla tej hali, zaplecze magazynowe. Także to jest, to jest, to jest, to jest takie moje marzenie i myślę, że, że spróbujemy w tym kierunku podążać, a, a jesteśmy otwarci na wszystkie dyscypliny sportowe, na wszystkie środowiska, więc próbujemy tutaj jakoś to wszystko połączyć i coś dla każdego zorganizować.
Żeby zakończyć jakąś naszą rozmowę, zapytam, czy na dzień dzisiejszy, no wiosna powoli, miejmy nadzieję, że będzie pukała do bram. Wy jako Ośrodek Sportu i Rekreacji jesteście przygotowani już do tego sezonu wiosennego?
Tak, jak, naj, jak najbardziej. W zasadzie te główne prace, które będą powodowały, aby ten, ten, to przygotowanie było na najwyższym poziomie, rozpoczną się pod koniec marca, na początku kwietnia, więc to wszystko przed nami. Teraz mamy takie drobne, drobne prace remontowe, i, i które powodują, że możemy funkcjonować na bieżąco, ale te główne prace, które nas będą przygotowywały do sezonu, rozpoczną się pod koniec marca, na początku kwietnia i tutaj naprawdę dużo, dużo pracy przed nami, żeby ludzie, którzy będą korzystali z, miejsc, z obiektów Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sieradzu, byli zadowoleni.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Tu postawimy kropkę. Zapraszamy wspólnie z panem dyrektorem na Sportową jeden. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, tak jak słyszeliście Państwo, jest już gotowy. Ta pora roku też jest bardzo dobra do tego, żeby się chwilę oderwać od takiej codzienności i poświęcić trochę czasu różnym aktywnościom fizycznym. A jest naprawdę z czego w Miejskim Ośrodku tutaj w Sieradzu korzystać. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę Państwa i moim gościem w dniu dzisiejszym był dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pan Piotr Iszczek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.